Razem z firmą VetService i Ceva zorganizowaliśmy szkolenie Problemy w rozrodzie bydła, kompleksowe podejście. Przyjechało 40 lekarzy, mieliśmy część teoretyczną oraz część praktyczną.
Dwóch świetnych wykładowców. Był to żywieniowiec z Francji Patrick Besnier
This is a diet with 2/3 of alfalfa. Very effective. We should have this kind of, this is a very good cut for forages. Okay. Can I?
i rozrodowiec z Anglii John Mounsey
Hi, John Mounsey here from West Point Farm Vets. We've had some great Polish vets really engaged in how to improve reproductive efficiency on their Polish dairy farms. Yeah. So, what do we think about the light in this building? We could improve it a little bit.
Yeah.
But where's the darkest place?
Gdzie jest najciemniejsze miejsce?
Around the head. Around the head. It's been a great time. We've really enjoyed it. Thank you very much.
Lekarze zadowoleni, dużo wiedzy, dużo dobrej zabawy.
You can take him to England.
Yeah, he wants the job.
Mamy nadzieję, że spełniliśmy Państwa oczekiwania. Zapraszamy na następne spotkanie, które będzie organizowane na jesieni. Dziękuję bardzo.